Dentro da igreja, como me envolver no trabalho deles, isso para mim foi muito importante na minha vocação.
Już jako mały chłopiec zawsze czuł się taki przyjęty w naszej parafii, nie? I dali mu możliwości, żeby się udzielał w tej pracy parafialnej.
Se devo citar alguns nomes, certamente quem influenciou muito na minha vocação, como meu pároco, foi Padre Pedro Lol,
Jeżeli muszę powiedzieć jakieś imię, to na pewno kto bardzo wpłynął na moje życie, na moje powołanie, to był ojciec Piotr Lol,
Padre Adam Swatek
ksiądz Adam Swatek
e Padre Paulo Sola.
i ksiądz Paweł Solak.
Pięknie, to ładne świadectwo. Dziękuję za nie.
É um testemunho muito bonito.
Uhum.
Ao nosso favor.
Uhum.
Europa kiedyś wyjechała do Brazylii, a ty opuściłeś również Brazylię i przyjechałeś jakiś czas temu do Europy. Jak długo już tutaj mieszkasz?
Tinha um tempo que os poloneses europeus, né, migraram para o Brasil e você fez um caminho ao contrário, né?
Uhum.
Deixou o Brasil e foi para a Europa, né?
Uhum.
Quanto tempo que você está aqui?
Eu cheguei na Itália, em Roma, nesta casa, a Casa Romana dos Ressurreicionistas, em dezembro de 1997.
97. Przyjechałem tutaj do Rzymu, do naszego domu generalnego w grudniu 1997 roku.
Vim como um jovem seminarista,
Jako młody kleryk.
magro e com cabelos.
Jeszcze był wtedy chudy i miał włosy.
No widziałem takie piękne zdjęcie w ogóle bez brody.
Ele viu uma foto bem bonita, ainda sem barba.
Aham, é, jovem, jovem. <laughs>
Młody, młody jeszcze był.
Ja pamiętam, bo przyjeżdżałem przecież cały czas do Rzymu, więc pamiętam jego pierwsze...
Ele se lembra, porque toda hora ele vinha aqui em Roma, não é?
Yeah.
A gente sempre se encontrava.
Tak, spotykaliśmy się wielokrotnie. Tak. Chciałem zapytać, jak wyobraża sobie, znaczy, jakie problemy widzi przede wszystkim, które stoją teraz przed zgromadzeniem zmartwychwstańców na teraz i na przyszłość, na najbliższe lata?
Primeira coisa, ele gostaria de saber quais são os problemas, em primeiro lugar, os problemas que vamos enfrentar nos próximos tempos.
Bom, certamente o problema que já existe, que vamos enfrentar nos próximos tempos, vamos tentar agir em cima disso em modo efetivo para conseguir fazer algum progresso, certamente são vocações.
Szczególnie to jest taki przejrzysty problem, nie? Który musimy tutaj rozwiązać, to jest problem naszych powołań.
Nós estamos acostumados a falar de crise de vocações nos Estados Unidos, no Canadá. Em certa maneira a gente se acostumou com isso. Mas quando a gente ouve falar que o nosso seminário na Polônia está vazio, isso assusta.
Jakoś już przyzwyczailiśmy do tego, że słyszymy o kryzysie powołań w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie i to dla nas się stało takie normalne, ale kiedy usłyszeliśmy o kryzysie powołań w Polsce, to już zaczął być taki znak, nie, że coś złego się dzieje.
Então, certamente, vocações será a prioridade nos próximos 6 anos.
Dlatego też właśnie powołanie to będzie taki pierwszy punkt, najważniejszy punkt w moim programie.
No mamy powołania teraz w Tanzanii, więc chyba będzie też miał jakąś możliwość realizacji tego, albo nie wiem, jak chce się patrzeć też na misję tanzańską. To
Agora temos as vocações na Tanzânia, sim, isso é um sinal, sabe, de esperança, mas o que você acha, você pensa ao respeito disso?
A Tanzânia, sem dúvida, é sinal de esperança, um grande número de vocações que nós temos lá. Mas é uma missão, é o nosso bebê que nós estamos carregando no colo ainda, que vai ter que crescer muito ainda nos próximos anos.
Nasza misja w Tanzanii to jest takim znakiem nadziei, ale w związku z tym, że to jest dopiero są początki, to takie jest nasze dziecko zgromadzenia, nie? Musimy mu dać dużo, powiedzmy, opieki, nie?
nie, tak, taki niemowlak.
No niemowlę, tak.
Nós estamos criando, estamos fazendo, acho que um bom trabalho, estamos muito contentes com o que está acontecendo, mas tudo ainda está tomando forma, tudo ainda muito, muito novo, muito jovem.
Myślę, że robimy tam dobrą pracę, ale to wszystko są początki i musimy nadać jakąś konkretną formę tej misji, nie? Żeby to wszystko tak ustatkowało, nie?
Z papieża mamy z Argentyny, <laughs>
Nós temos o Papa Argentino,
a generała mamy teraz z Brazylii.
Geral do Brasil,
Czy nadszedł czas Ameryki Południowej w Kościele?
chegou o tempo da América do Sul, na igreja.
Não diria que chegou o tempo da América do Sul. Penso que é um processo, acho que eu não vejo, não gosto muito de olhar para a questão da nacionalidade, sabe? Eu vejo que nós, como igreja, a igreja é universal, o importante é que existe no mundo inteiro. Acho que a nacionalidade conta muito pouco. O que nos une é a nossa fé em Cristo e nós, ressurrecionistas de modo particular, nos une o carisma e a nossa missão que a gente leva para o mundo inteiro.
Myślę, że nie możemy myśleć w takich kategoriach właśnie narodowości, nie? W naszym zgromadzeniu, bo jesteśmy zgromadzeniem międzynarodowym, nie? I to, co nas łączy tutaj w tym, to nie jest skąd pochodzisz, nie jest z jakiego kraju, nie? Co nas łączy, to jest właśnie nasza misja, nasz charyzmat.
Ma problemy z mówieniem po polsku. <laughs>
Eu, sabe, esqueci um pouco de polonês, né? Tem algumas palavras que é difícil de pronunciar, né?
É, polonês.
To prawda, ale miejsce, z którego pochodzisz, ono też jakby cię formuje, nie? I pozwala przez taki pryzmat rozumieć Kościół, świat, w którym funkcjonujemy, nie?
É claro que o lugar de onde você vem já cria um certo jeito de ver a igreja e o mundo, né?
Sem dúvida.
Isso vai te formar também a partir da fonte.
Uhum, sem dúvida. Conta.
<clears throat> Na pewno tak się dzieje.
Tak, myślę, że to ma znaczenie, że on właśnie jest z południowej Ameryki, bo to kierunkuje, zmienia sposób myślenia.
Isso é importante, sabendo que você é da América do Sul, isso já vai, sabe, mostrar, sabe, o teu jeito de pensar, de ver as coisas.
Uhum. Uhum. Uhum.
Mam dobry pomysł, przyszedł mi teraz do głowy.
Tenho uma ideia boa na minha cabeça, apareceu agora.
Może byśmy na przykład festyn czy festiwal z Rio de Janeiro w jakimś sensie przenieśli tutaj do naszego domu rzymskiego. Mielibyśmy dużo więcej, myślę, audytorium.
Powołań.
Powołań mogło być dużo więcej. <laughs>
Estou pensando, sabe, ideia de trazer aqui o Carnaval do Rio de Janeiro para a Casa Geral, não é?
Uau.
Isso vai viralizar a casa, não é?
É boa ideia.
Vai trazer as vocações também. <laughs>
É. Ideia não é ruim.
Mówię, nie jest to zły pomysł.
No właśnie, no trzeba szukać, trzeba otwierać drzwi różne, nie? Okna czasami.
Precisamos abrir novas portas, não é?
Sem dúvida. É.
Co lubisz robić w czasie wolnym?
O que você gosta de fazer no tempo livre?
No tempo livre.
Você tem.
A nie masz czasu wolnego? <laughs>
Olha, nos últimos anos eu tive muito pouco tempo livre realmente.
W ostatnich latach miałem bardzo mało wolnego czasu dla siebie.
Então, no pouco tempo livre que eu tive nos últimos anos, eu mais gostava de fazer era entrar no meu quarto, fechar a porta e descansar.
Trabalhar. Miałem bardzo mało wolnego czasu w tym ostatnim czasie, nie? Ale kiedy się zdarzył jakiś taki czas, że mogłem sobie pozwolić na bycie samym sobą, to wtedy po prostu się zamykałem w swoim pokoju i chciałem być samym sobą.
Okej. Mam na koniec takie jedno pytanie.
Para terminar, eu tenho mais uma pergunta.
Tak, czy jako generał, przełożony generalny, czy byłby w stanie zmienić jakieś swoje przyzwyczajenia stare?
E agora, como superior geral na nova função, você gostaria de mudar as novas atitudes, mudar das coisas antigas para as novas?
Penso que seja, por enquanto, seja prematuro dar uma resposta a essa pergunta.
Myślę, że to jest za wcześnie, żeby dawać odpowiedź na takie pytanie.
Claro que cada um de nós, quando é responsável por alguma coisa, faz a seu modo.
Na pewno, jeżeli ktoś staje się odpowiedzialny za jakąś rzecz w zgromadzeniu, robi to po swojemu.
Então eu acho Com a graça de Deus, eu tive experiência já de duas cúrias aqui nessa casa.
Dzięki Bogu ja miałem tutaj już doświadczenie dwóch kurii w tym domu.
Eu acho que isso é uma boa base para ter como ponto de referência,
I to jest taki dobry początek, powiedzmy, jakiś tam, powiedzmy, fundament do tego jako punkt odniesienia.
para colocar na balança e conseguir selecionar o que foi bom, o que não foi bom. E a partir daí começar então dar uma forma ao meu trabalho junto com os meus conselheiros. Mas vai levar um pouco de tempo.
Po prostu położyć na wadze to, co było złe, to, co było dobre i z tego wszystkiego wyciągnąć i zacząć budować coś nowego.
Ja zapytałem troszkę na innym, na takim niższym poziomie, takim ludzkim poziomie.
Ele perguntou, uma pergunta é um pouco mais, sabe, mais simples, não é? No sentido humano.
Czy byłby w stanie zrezygnować z piwa Skol, ponieważ ono nie jest takie
Você gostaria de, não, teria coragem, sabe, de abandonar a Skol?
Abandonar a escola?
Aham.
Qual? Cerveja?
Sim. <laughs>
Bo wiem, że lubisz to piwo.
Ele sabe que você gosta.
Gosto, gosto de cerveja, né?
Lubię, lubię, lubię to piwo właśnie Skol.
Apesar que nos últimos 2 anos eu tenho lutado para perder um pouco de quilo, então diminui muito, né?
Wszystko, pomimo tego, że przez ostatnie 2 lata starałem się stracić trochę kilogramów i jakoś tam z daleka od piwa chodziłem.
É.
Czyli jednak to Skol zostanie tak ulubione.
Então acho que o Skol vai continuar a tua vida.
Vai continuar, vai continuar, certeza.
Na pewno Skol to piwo brazylijskie będzie dalej w jego życiu.
Gdybym odwiedzał kiedyś Brazylię, to co powinienem zjeść takiego brazylijskiego?
Se um dia eu vou no Brasil, o que deveria comer lá? Uma coisa tipicamente brasileira.
Ah, sem dúvida nenhuma, e Antônio, acho que tu consegue responder melhor do que eu, uma boa feijoada brasileira.
Na pewno pierwszą rzeczą, którą powinien zjeść, to jest taką dobrą feijoadę brazylijską. To wytłumaczę, feijoada to jest coś takiego jak bigos, tylko że w Polsce bigos robi się z kapustą, a u nas z fasolą.
Tak.
I do tej fasoli się dodaje wszystko. Te ostatki mięsa, wszystko, jakieś tam kiełbaski, powiedzmy, ogonki świńskie, ryjki świńskie, uszy świńskie, nie?
Tak. Tak.
I to jest taka <laughs> właśnie taka mieszanka, nie?
Mas certamente não pode também deixar de visitar uma boa churrascaria, né?
Ale na pewno też nie możesz sobie pozwolić, żeby nie pójść do dobrej churrascarii, to jest takiego grilla, gdzie oni serwują różne rodzaje mięs, taki patyka przychodzą, obcinają, nie? Tam można jeść, jeść, jeść.
Świetnie.
Ok.
Na pewno jeszcze poszukam dodatkowej informacji u ciebie przed takim wyjazdem.
Com certeza antes de viajar vai te perguntar alguma coisa para saber o que é bom no Brasil.
Evandro, bardzo serdecznie Ci dziękuję za tą krótką rozmowę.
A gente gostaria de agradecer por essa conversa.
Eu que agradeço.
Myślę, że to dla wszystkich naszych słuchaczy i widzów było ważne, żeby dzisiaj się spotkać z Tobą, który od dzisiaj zacząłeś tak naprawdę posługę generalnego przełożonego.
Eu penso que isso foi muito importante para nós, para todos aqueles que nos escutam, né?
Uhum.
De fazer essa entrevista no dia quando você começa a tua função como superior geral.
Uhum. Uhum. Geral.
Desculpa.
Pegando teu lugar.
Geral.
Não, sem dúvida, acredito que seja bom, porque as pessoas gostam de obter essas informações, saber quem está começando um trabalho, de onde vem.
Myślę, że to jest bardzo dobrze, bo ludzie są ciekawi, nie?
É.
Są ciekawi, chcą wiedzieć, co się dzieje, nie? Co robimy.
Tak, to przede wszystkim się modlą za Ciebie.
Antes de tudo, tem muitas pessoas que rezam por você.
Oh, tenho certeza disso.
Tak, ponieważ korki już wystrzeliły, więc musimy kończyć.
Precisamos terminar, porque começamos a estourar champanhe.
É, verdade.
Ale serdecznie dziękuję.
Mas mesmo assim a gente agradece muito.
Dziękuję Wam również za to, że dzisiaj kolejny raz jesteśmy razem, byliśmy.
Agradecemos também. Mais uma vez estamos aqui juntos.
Zapraszam na jutro, na kolejny wieczór.
Convido a todos vocês para amanhã.
Nie wiem jeszcze, z kim się spotkamy, ale myślę, że będzie to na pewno ciekawy człowiek.
Ainda não sei quem vai ser entrevistado, mas com certeza vai ser uma pessoa muito interessante.
Z Panem Bogiem, do zobaczenia.